Witam. W tym poradniku wyjaśnię, jak stworzyć własny, niestandardowy hangar do War Thunder. Ale zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że poradnik tyczy się tylko wersji PC-owej gry War Thunder. Niestety, żeby stworzyć własny hangar, potrzebne jest modyfikowanie plików gry, więc na konsolach jest to niemożliwe, aby zmienić standardowy hangar lub w ogóle stworzyć własny. Tworzenie hangaru zacznijmy od tego, że musimy znaleźć miejsce, gdzie będziemy pracować. Pliki gry. Jeżeli gracie na Steamie, wejdźcie na Steama, w bibliotekę. Ja nie mam aktualnie zainstalowanego War Thundera na Steamie, więc pokażę to na innej grze, na przykład The Binding of Isaac. Wejdźcie w właściwości, zainstalowane pliki i kliknijcie przeglądaj. I tutaj powinny się odpalić normalnie pliki Steamowe War Thundera. Jeżeli jak ja macie zainstalowane pliki bezpośrednio War Thundera bez Steama, wejdźcie w launcher War Thundera, szczegóły i tutaj powinniście mieć informację, gdzie macie zainstalowanego War Thundera. Ja mam na ścieżce T War Thunder, co oznacza, że muszę po prostu wejść w D i War Thunder, więc wejdźmy. Eksplorator plików D War Thunder. I tutaj będziemy dzisiaj pracować. Zanim zaczniemy pracę nad własnym hangarem, musimy stworzyć plik tego hangaru. Plik o formacie BLK. Jak tu widzicie, jest na przykład config.blk. Też inne hangary, które posiadam, posiadają rozszerzenie BLK. Żeby stworzyć plik BLK, dzisiaj zróbmy to na partyzanta. Skopiujmy plik BLK z configiem i wklejmy go tutaj. Ten plik config kopia, po prostu zmienimy nazwę na przykład na jaką chcemy. Ja dzisiaj nazwę swój hangar poradnik hangar. Po zmianie nazwy zmieni wam pozycję tego pliku. O, jest poradnik hangar. Wejdźmy tym w plik, kontrolem A zaznaczmy wszystko, skasujmy i wyczyśćmy, zapiszmy sobie. I mamy czysty plik do pracy nad hangarem własnym. Ten plik, który dzisiaj będziemy tworzyć, będzie zestawem komend dla gry, nazwijmy to komendami, dzięki któremu gra będzie wiedziała, jak my chcemy, żeby ten hangar wyglądał. Więc zacznijmy od pierwszego, zacznijmy od pogody w hangarze. Oczywiście zaznaczę, będę wklejał, robił kopiuj wklej ze ściągawki. Nie jestem programistą, żeby ładnie i bezproblemowo wpisywać kod. Więc zacznijmy od pogody, która zawiera się w dwóch komendach: weather i hqweather. Drugim parametrem, jakim zmienimy, będzie pora dnia w hangarze. Pora dnia zmieniamy prosto. Wpisujemy taką komendę env, env dwukropek t i liczba. Liczba, którą tutaj wpiszemy, będzie po prostu liczba jak z zegarku, na przykład 23. Wtedy będziemy mieć 23 w hangarze, czyli noc. Jeżeli chcemy dzień, no to wpiszmy sobie 14 i tak dalej. I zawsze wtedy wasz hangar będzie o godzinie 14, jak teraz tutaj jest ustawione. Ale jeżeli kojarzycie, w zwykłym War Thunderze, zwykłym hangarze czasy się zmieniają. Raz jest noc, raz jest dzień. Jak otrzymać taki efekt? Wystarczy dodać kolejną linijkę i zdefiniować tutaj wartość wagi, weight. I tutaj wpisać jakąś inną liczbę, na przykład liczbę 2. Dzięki temu gra będzie wiedziała, że godzina 14 w hangarze będzie o wadze 2. I musimy wtedy jeszcze ustalić kolejne godziny. Na przykład wpiszmy, skopiujmy tą komendę i ustalmy, że inną godziną, jaka ma być w hangarze, będzie godzina 23. I ustalmy wartość 1, wagi 1.
Gra to będzie rozumiała tak, że godzinę 14 ma dwukrotnie częściej dawać niż godzinę 23. Oczywiście jak ktoś chce, to może sobie dać jeszcze raz skopiować, wkleić, skopiować, wkleić i ustalić jakieś inne wartości. Na przykład dać wagę 200, tutaj dać wagę, nie wiem, 150, tu dać godzinę 9 i tak dalej. Jeżeli chcecie, żeby zmieniała się godzina, możecie sobie wklepać ile chcecie tych wartości i wagi. W dzisiejszym poradniku dla ułatwienia ustalimy jedną pewną godzinę, godzinę 14. Będzie zawsze w hangarze godzina 14. I przejdźmy do trzeciej zmiennej w hangaru, czyli do zmiany map. Chyba to, co najbardziej Was interesuje. Zmiana mapy definiowana jest przez komendę level t levels nazwa mapy. Teraz możecie spytać, skąd mam wziąć nazwę mapy? Jest to proste. Wchodzimy do plików gry, jak to wcześniej wytłumaczyłem. W plikach gry musimy znaleźć folder level. W folderze level mamy wszystkie mapki jak w domyślnej wersji vanilla gry. A dzisiaj róbmy hangar na mapie Poland, więc weźmy, skopiujmy nazwę tej mapy. Pamiętajcie skopiować to też z wartością .bin. Wklejmy do naszego tutaj pliku z hangarem. Avg poland.bin. Dzięki temu zmieniliśmy mapę na Poland po prostu. Tylko tyle wystarczy. Więc tak, mamy zdefiniowane, jaka będzie pora dnia w hangarze i jaka mapa będzie w hangarze. Zróbmy coś bardziej skomplikowanego. Zdefiniujmy pozycję pojazdu w hangarze. Po pierwsze musimy ustalić domyślną pozycję hangaru. Robimy to dwoma linijkami kodu. Domyślną rotacją i domyślną pozycją. Rotację chyba nie muszę tłumaczyć, będzie po prostu to kierunek pojazdu definiowało. Ale domyślna pozycja jest troszeczkę bardziej skomplikowana. Po pierwsze, jest to w formacie koordynatów. Jeżeli graliście w Minecrafta, znacie już te koordynaty x, y, z. Pozycja w jednej płaszczyźnie, pozycja w góra-dół i pozycja w drugiej płaszczyźnie. I teraz możecie się spytać, a skąd mam wziąć te koordynaty? Po pierwsze możecie to zrobić na ślepo, ale chyba nie chcecie robić tego na ślepo, więc będziemy potrzebować edytora misji do War Thunder. Tej oto tutaj aplikacji, którą mam z boku. Żeby zdobyć edytor map, wystarczy wpisać w Google War Thunder CDK. I tu macie War Thunder CDK, klikacie Download, najnowszą wersję i powinno wam pobrać gigabajt CDK. Zainstalujecie w waszych plikach gry, to w waszych plikach gry pojawi się nowy folder War Thunder CDK. Wchodzimy go i edytor map nazywa się po prostu Missionet. To jest ta właśnie aplikacja edytora map. Albo tworzycie po prostu ikonkę na pulpicie, jak ja miałem WT Mission Editor, na przykład jak tu piszę Mission Editor, to też mi wychodzi War Thunder Mission Editor. Nie bójcie się, jak coś, ta aplikacja się włącza z dobre 3 minuty, 2 minuty, więc się nie bójcie, jak nie będzie się nic działo na ekranie. Ta aplikacja za pierwszym razem po uruchomieniu komputera dosyć długo się włącza, od razu mówię. Jeżeli już się uruchomi edytor map, po pierwsze pojawi się Wam taki ekran. Możecie tu włączyć jakąś mapę, którą możecie dzięki temu użyć do podglądu mapy.
Dzisiaj robimy hangar na mapie Polska, więc użyjmy mapę avgpoland.bin. Wejdźmy, niech załaduje się mapka. Tak, jesteśmy na mapie. Pierwsze co to klikacie spację, żeby ruszać kamerą. Ruszacie kamerą WASD, znajdźcie miejsce, gdzie chcecie zrobić hangar. I pierwsze co chcemy ustalić, to domyślną pozycję kamery. Ta pozycja kamery oznacza, z jakiego momentu gra będzie używała kamery do przełączania się pomiędzy hangarami. Bo na przykład jeżeli przełączacie hangar czołgowy a lotniczy, gra nie przełącza kamery pomiędzy idealnie tymi dwoma miejscami, tylko używa tej domyślnej pozycji kamery jako bazy, a później dopiero z tych koordynatów do czołgu albo z tych koordynatów do samolotu. Więc ustalmy tą pozycję najpierw. Więc będziemy chcieli to ustalić gdzieś na środku mapy. Jak uzyskać koordynaty? Weźcie to narzędzie, to kółeczko, Create Sphere, kliknijcie i przytrzymajcie lewy guzik myszki i przytrzymajcie i ruszajcie w bok. Jeżeli chcecie poruszać tą sferą, klikacie tutaj, Move i po prostu użyjcie tych strzałeczek czerwona, niebieska, zielona. Upewnijcie się, że jeżeli klikacie w arena numer 1, macie zaznaczone narzędzie do ruszania, kliknijcie w arena 1 i tutaj jak macie na biało wyświetlone, to są koordynaty. Więc po prostu skopiujcie te koordynaty. Ja wpiszę na pałę trochę te koordynaty. Są to zbliżone te koordynaty do tego, więc kamera podczas poruszania się po hangarze będzie startowała mniej więcej z tej pozycji. Dobra, i przejdźmy do tego, czego najbardziej chcecie. Przejdźmy do ustalenia konkretnych pozycji pojazdów na mapie. Do tego potrzebujemy 4 razy wkleić tą komendę. Unit Position. Wklejmy to 4 razy. Dlaczego 4 razy? Bo są 4 podstawowe typy pojazdów według gry. Pierwszym typem pojazdu jest aircraft, samolot. Drugim typem pojazdu jest tank. Trzecim jest ship. I z jakiegoś powodu czwartym typem pojazdu jest hydroplane. I to są podstawowe właśnie 4 typy pojazdów, dla których ustalimy podstawowe koordynaty. I tu jest kilka zasad. Pierwszą zasadą jest to, że różne pojazdy różnie gra traktuje. Czołgi zawsze będzie teleportowało do ziemi, tutaj o takiej ziemi. Samoloty można dać na przykład na dachu budynku, czy na skałach, bo gra traktuje skały jako obiekty. Patrzcie, wejdę w teksturę skały i tu jest ziemia. Więc jeżeli byśmy czołg chcieli dać na budynek albo na skałę, to gra przeteleportuje tutaj do ziemi. W okrętach oczywiście jest tak, że okręty teleportuje do wody, a samoloty można położyć sobie na budynku, na skale, na obiektach, gdziekolwiek możemy dać samolot. Tylko nie dawajmy samolotów za wysoko, bo one się zrespią za wysoko, runą w ziemię i się rozdupczą. Więc ustalmy najpierw pozycję dla czołgu. Na przykład ustalmy, że pozycja dla czołgu będzie tutaj o przed kościołem. Ładna taka miejscówka, więc stwórzmy kolejną sferę. Teraz taką mniejszą, może ją troszeczkę podwyższmy. Więc po prostu skopiuję teraz te wartości. Pamiętajcie, klikacie tutaj, klikacie w sferę. Sfera powinna być na zielono, jeżeli ją klikniecie i skopiujcie te koordynaty.
Jeżeli chcecie otrzymać rotację, to kliknijcie tutaj w tę strzałkę zakręconą i po prostu poobracajcie. Ruszając prawo, lewo przekręcamy sferę i po prostu, nie wiem, ustalmy, teraz jest minus 143. Możemy wpisać minus 143, ale rotację ustalcie na końcu. Wejdźcie do hangaru po utworzeniu hangaru, później dostosujcie rotację jak chcecie. Nie ma co za bardzo w edytorze tego ustalać, więc na razie ustawmy to 0. Później jak będziecie chcieli, to sobie poobracacie te pojazdy za pomocą tutaj model rotation. No dobra, ustawiłem koordynaty. Jak widzicie, okręty i hydroplany mają identyczne koordynaty, bo to są koordynaty tutaj, na wodzie po prostu. Samoloty mają tutaj, czołgi mają tutaj. I teraz jest taka kwestia. Mamy cztery główne klasy pojazdów, a też mamy podklasy pojazdów. Na przykład taką podklasą pojazdów są helikoptery. Gra definiuje dosyć dużo podklas. Tutaj wam je wymienię wszystkie. Tak, z samolotów jest bomber, fighter, assault, interceptor, helikoptery są jako unity, atak helikoptery i tak dalej. Dla każdego z tego typu pojazdów, podklas pojazdów, możemy ustalić jeszcze inną pozycję, jaką chcemy. Nie musimy, ale możemy. Jeżeli nie ustalimy helikopterom pozycji specjalnej, no to użyję pozycji dla helikopterów. Jeżeli chcemy, żeby gra użyła innej pozycji dla helikopterów, to musimy po prostu skopiować unit pose dla samolotów, w unit pose dla helikopterów dodać kolejną linijkę i dodać komendę tag, podklasa pojazdu. Czyli po prostu dodajmy podklasę pojazdów helikopter. Jeszcze skopiujmy to jeszcze raz i dodajmy dla atak helikopterów i unity helikopterów. I wpiszmy tutaj jakieś inne koordynaty. Więc tak, dla helikopterów pozycję zrobiłem w tym zameczku tutaj. Jeżeli nie uwzględnicie podklasy, to gra będzie definiowała ogólnie dla danej klasy pojazdów domyślne spawny. Jeżeli zdefiniujecie tag, czyli podklasy dla danego typu podklasy, na przykład helikopterów, to gra użyje tej waszej predefiniowanej innej pozycji. Teraz większość roboty już mamy z głowy, więc wkleję trochę jeszcze magicznego kodu. Tu macie jakieś losowe komendy, dla których gra, które możecie się pobawić. Ja polecam tego nie tykać. Jeżeli ktoś zna trochę angielski, wie co, może się domyślić niektóre, co niektóre z rzeczy zmieniają. Ja tutaj tego nie będę zmieniał i też wkleję jedną dosyć długą sekcję kodu. O, wkleję dosyć długą sekcję kodu. Patrzcie, ile kodu tutaj wkleiłem. To wszystko, co tu widzicie, to jest kamera AFK. Czyli jeżeli nic nie będziecie robić w hangarze, to gra będzie ruszać kamerą na różne sposoby.
Ten cały tutaj kod to są te różne komendy dla hangaru, jak ma ruszać podczas waszej nieaktywności kamerą. Więc jeżeli chcecie, żeby zdobyć ten kod, wszystko co do skopiowania, no to w opisie filmu normalnie macie całą ściągawkę do robienia hangarów. Tutaj macie cały filmik w formie tekstowej rozpisany. Jeżeli potrzebujecie coś skopiować, to sobie możecie skopiować. Dałem to wszystko na szaro, żeby łatwiej to można rozpoznać. Robicie kopiuj, zaznaczacie Ctrl-C, Ctrl-V, wklejacie do kodu. Więc tak, w zasadzie już mamy cały kod hangaru zrobiony. Więc zapiszcie, pamiętajcie zapisać. I teraz najważniejsza rzecz. Wejdźcie z powrotem do plików gry, wejdźcie do pliku config i musimy tu zrobić magiczną rzecz. Wkleić dodatkową linijkę kodu. Hangar blk dwukropek t i nazwa naszego pliku. Nasz plik z hangarem nazwaliśmy na początku filmu poradnik podłoga hangar, więc skopiujcie tą nazwę, wklejcie i dopiszcie .blk. Więc tak, hangar blk dwukropek t równa się cudzysłów poradnik podłoga hangar, czyli nazwa naszego hangaru .blk. Zapiszcie to i dzięki temu, dzięki tej całej pracy możemy w końcu wejść do gry. Dobra, zobaczmy, czy nasz hangar dobrze się wyrenderował, czy będzie dobrze działał w grze. Niech się gra włączy najpierw. O, dobrze wczytało mapę, więc jest o tyle dobrze. Zobaczmy, kajak nam ładnie wyrenderowało na wodzie, w jeziorku na mapie Polska. Zobaczmy, helikopter jako podklasa pojazdu ładnie tutaj w zameczku nam wyrenderowało. Trochę pod kątem, ale to nie szkodzi. Czołg. Czołg tutaj pod zamkiem. O, nawet nie trzeba go za bardzo obracać. I zobaczmy samolot, tylko gdzie mamy, o, tutaj samolocik. I zobaczmy, czy nam dobrze go wyrenderuje. No ładnie go wyrenderowało. Jeżeli chcecie poobracać pojazdy, to jak mówiłem, podpatrzcie, jak wygląda teraz pojazd na koordynatach 0. Przejdźcie do tych koordynatów, model rotation i wpiszcie na przykład 90 stopni, jeżeli chcecie obrócić o, nie pamiętam, czy to w lewo, czy w prawo obróci. To obróci o kąt prosty pojazd o 90 stopni. Jeżeli chcecie w drugą stronę obrócić, to wpiszcie minus 90. Jak chcecie zrobić o 180 stopni, wpisujecie o 180 stopni. Zapisujecie plik i jeżeli zapiszecie plik, to musicie wejść, wyłączyć grę, włączyć z powrotem. I to chyba wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że taki poradniczek do tworzenia hangaru się Wam pomógł, przyda. Pamiętajcie o ściągawce podczas własnego tworzenia hangaru, który będzie w opisie. Pamiętajcie o lajku, subiku i dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!